Co to jest? List. Dla mnie. Już długi czas nie otrzymywałem żadnych pism. Chociaż koperta wygląda trochę niecodziennie. Myślę, że zajrzę do środka. No jasne. Od Angela.
Cześć, Husky. Z racji tego, że ominęło cię moje show, to wysyłam ci prezencik. Mam nadzieję, że ci się spodoba. Całusy, Angel Dust.
Mam nadzieję, że to ta forsa, którą mi wisi za alko. Co do diabła?
Dla mojego słodkiego Huska.
Angel, co to do cholery jest?
Cóż, wygląda na to, że spodobał mu się prezent. O, też tak sądzisz, panie tłuścioszku?
Mam tylko jedno pytanie. Dlaczego?